Dzień dobry.
Dzień dobry.
Narozrabiałyśmy.
Tak?
Tak, narozrabiałyśmy. Poruszyłyśmy jednym materiałem 3 miasta.
O, naprawdę?
Nie zauważyłaś? Niemożliwe, żebyś nie zauważyła.
Nie no, tam parę komentarzy raptem w internecie.
No w końcu tym się zajmujemy.
No tak.
No to co, zaczynamy?
Zaczynamy.
No tak, wypuściłyśmy na początku tygodnia materiał dotyczący nowej dyrektor naszego Centrum Kultury oraz licznych zapożyczeń z programu, który powstał 3 lata temu w Olsztynie.
Mhm.
No i się zaczęło.
No i się zaczęło. Poszła fala, znaczy fala się rozeszła szerokimi kręgami, tak? Powiedziałaś, co najmniej 3 miasta poruszyliśmy, jak nie dalej.
Tak, tak, bo to się odbiło i w Olsztynie, jasne.
No tak, dyrektor MOK-u Miejskiego Ośrodka Kultury w Olsztynie.
Olsztyn się cieszy, tak, że <laughs> tak, z którego inni czerpią pomysły.
Że ma takiego dobrego dyrektora. Czerpią.
Oczywiście rozeszło się też po Iławie.
Bo obecna pani dyrektor Centrum Kultury w Ostródzie była dyrektorką Centrum Iławskiego Centrum Kultury, więc Iława
Dyrektorką ICK, tak, Iławskiego Centrum Kultury. Więc rozeszło się też po Iławie.
zna temat.
Doczekaliśmy się tematu na jedynce u Basi w Gazecie Ostródzkiej dzisiaj.
Mhm.
Także
Poszło do Kultury Niepodległej, czyli...
poszło do Kultury Niepodległej, czyli niezależnej organizacji, która zajmuje się jak gdyby monitorowaniem tego, co się w kulturze dzieje.
Mhm.
No okazuje się, że to nie pierwszy taki przypadek w Polsce, że takie przypadki się już zdarzały. Natomiast no, nie da się ukryć, że u nas na fejsie była niezła burza.
Była niezła burza.
Żeby nie nazwać tego inaczej.
Takie burze mają nawet taki przymiotnik, którego nie będziemy używać. Ale rzeczywiście, ja nawet tak mam wrażenie, że momentami to chyba takie całe odium to spłynęło na nas, jakobyśmy to my by tutaj jakąś
Straszną rzecz zrobiły, tak, straszną rzecz zrobiły.
straszną rzecz zrobili, albo my byli sprawcami, albo mieli coś na sumieniu. Mnie to też, wiesz, w tej całej dyskusji zadziwia, jak bardzo ludzie wypierają fakty, skupiają się na swoich opiniach i to jest trochę tak, że wiesz, no fakty, koń jaki jest, każdy widzi, a okazuje się, że jednak nie.
Otóż nie. Otóż nie.
A na nas spływa jakaś fala hejtu. Wiesz, ja to mam takie, jedna taka rzecz mi przyszła do głowy, zresztą to jest fragment też jednego z moich tekstów,
Śpiewanych.
śpiewanych moich tekstów, tak, że Wiedzieć i nie mówić, tak się zapomina.
Okej.
To znaczy się no, wiedzieć i o czymś nie powiedzieć, no to jak to tak można?
A no tak, no zwłaszcza, że jakby <laughs> całe odkrycie było trochę przez przypadek. Mogło się upiec faktycznie, mógł nikt tego nie zauważyć. Czy czysty przypadek sprawił, że gdzieś tam to wyłapałyśmy?
Bo jesteśmy złośliwe i dociekliwe i chciałyśmy zrobić na złość.
Nie. No bywamy dociekliwe, no nie jesteśmy złośliwe.
Nie?
Natomiast no, to jest jednak publiczne stanowisko. I do czegoś to zobowiązuje.
Znaczy mi się wydaje, że...
Znaczy tak jest moje zdanie przynajmniej.
Znaczy tu...
Nie?
No, tu nie ma czego komentować.
No.
Podobało mi się w cudzysłowie, w tej dyskusji całej na fejsie pod tym tematem i pod naszym materiałem, który zrobiłyśmy, komentarz naszej Karoliny.
Znaczy, trzeba dodać, że to w ogóle nie była dyskusja o temacie, <laughs> tylko była to dyskusja o nas i jacy to my jesteśmy straszni i jak się bardzo zmieniliśmy.
Karoliny, która siedzi tam. Tak. Jak się bardzo zmieniliśmy i jak uprawiamy czarny PR, ale tam Karolina siedzi po drugiej stronie tej kamery, w której ja właśnie patrzę.
Tak.
I bardzo ten komentarz mi się spodobał i on bardzo do mnie przemówił, bo ja początkowo było mi przykro, a potem po prostu, wiesz, byłam wkurzona, bo rzeczywiście weszłam na naszego YouTube'a i od 4 lat, odkąd prowadzimy telewizję społeczną, dosyć unikatową rzecz jednak, nawet w skali ogólnopolskiej.
Mhm.
Bardziej jesteśmy chyba doceniani poza swoim własnym miastem niż w swoim własnym mieście.
Tak, i owszem, mamy nawet jakąś ogólnopolską nagrodę na swoim koncie.
Zrobiliśmy
Zrobiliśmy ponad 400 materiałów.
ponad pół tysiąca materiałów zrobiliśmy i w większości, jakby tak przejrzeć, to są materiały o rzeczach ważnych. Pomogliśmy wielu organizacjom, pomogliśmy wielu osobom. Wiele naszych materiałów miało naprawdę pozytywny finał, zmieniający też ludzkie życie. Jak chociażby jeden z pierwszych materiałów o naszej
Tak, o bezdomnych z dworca.
bezdomnej parze, bezdomnych z dworca. I naprawdę uważam, że robimy fajną, dobrą robotę i to, sama wiesz, że to jest okupione i czasem krew, pot i łzy, dokładnie.
To krew pot i łzy, tak.
A potem wystarczy taki jeden materiał. Znaczy to pewnie też trochę pokłosie tego materiału, który zrobiłyśmy przed referendum o kłamstewkach pana burmistrza, więc to pewnie kontekst jest trochę szerszy. Ale w każdym razie jest to trochę wkurzające, wiesz?
Znaczy, wiesz, no to jest tak, że jak zaczynasz komentować rzeczywistość i mówić o tym na poważnie, no to niestety, ale takie są konsekwencje.
No.
Tak? Dopóki sadziliśmy kwiatki na ścieżkach, żeby ludzie nie wydeptywali trawników, było to trochę szalone, wariackie, ale sympatyczne i ciężko było to zhejtować.
I bezpieczne.
I było to bezpieczne. Natomiast jak zaczynamy mówić bardziej otwarcie o mieście, w jakim chcemy żyć, no niestety, no, nadeptujemy czasami na odcisk. No tak bywa, kochani. Nie mogliśmy tego materiału nie zrobić, naprawdę. Znaczy, mając tą wiedzę, nie mogliśmy nie skontaktować się i nie nagrać wypowiedzi pana z Miejskiego Ośrodka Kultury w Olsztynie.
Nie mogliśmy tego nie powiedzieć. No tak, poza tym to też jest tak, że jak ludzie dorastają, tak jak dorasta nasza organizacja, ale też i nasza telewizja, to po prostu bierzemy się za rzeczy poważne i przyjmujemy odpowiedzialność z całym bagażem za to, co robimy. Po prostu.
No tak po prostu. Co nie znaczy, że nie mamy pozytywnych materiałów. Naprawdę polecam przejrzeć czy naszego Face'a, czy naszego YouTube'a. Tam jest mnóstwo fajnych rzeczy.
A nasze finanse też są dostępne publicznie, tak jak finanse każdej innej organizacji. A propos tych wszystkich, którzy patrzą na nasze konto.
Tak, sprawozdania sobie wiszą na naszej stronie. Dokładnie. No ale tak jak powiedziałaś, no to jest jakieś pokłosie też tego, że mieliśmy w Ostródzie no, też taką burzę wokół referendum i
Co dalej? I odważyliśmy się nawet mieć swoje zdanie w tej kwestii i krytykować pana burmistrza, a lub też jego niektóre działania, lub też większość.
lub też jego niektóre działania, ale no to są takie rzeczy, które ludzi bardzo emocjonują.
Mhm.
No nie wszystkich, jasne, no ale jakąś część emocjonowały. Mam nadzieję, że te emocje trochę opadną, chociaż tak jak no ty byłaś na konferencji akurat pana burmistrza, no ja tylko przeczytałam oświadczenie w gazecie. Nie wiem, czy to jest obliczone na spadek tych emocji.
Takie oświadczenie?
Takie oświadczenie.
Nie, nie, nie. W tym oświadczeniu pojawiły się takie na przykład określenia jak sprawy sądowe się toczyły, wygraliśmy i będą toczyć się dalej. Moja droga, także wiesz.
Nie, no faktem jest, że te sprawy referendalne wygrywali, no to tak.
Nie, no tak, tylko tak jakby wiesz, groźba kolejnych spraw sądowych, szczególnie skierowana i to po kilka razy padło słowo media, to brzmiało na tyle groźnie, jakby ktoś się miał tego, nie wiem, wystraszyć albo jakby to miało komuś zamknąć usta.
Taka prawda. Mhm.
Przynajmniej ja takie wrażenie miałam. No ale może i mylę. Przepraszam, jakiś komentarz jest.
Ach,
Profesjonalizm całą gębą z uśmiechem.
to mój sąsiad.
No to pozdrawiamy pana sąsiada.
<laughs> To pozdrawiamy serdecznie. Natomiast jakby mnie w tym oświadczeniu trochę zdziwiła inna rzecz, dlatego że burmistrz jest wręcz dumny, że duża część ludzi nie poszła do referendum.
Mhm.
Znaczy ja rozumiem dlaczego, no bo referendum rządzi się swoimi prawami, tam się liczy frekwencja i oczywiście, że zależało mu na tym, żeby ludzie tam nie poszli. Ale mam nadzieję, że w zbliżających się wyborach prezydenckich już trochę inaczej ludzie zareagują, bo ja się przyznam, ja się do tego przyznaję od 5 lat, że ja w poprzedniej turze, mając ten wybór, taki po prostu nie poszłam i teraz mamy to, co mamy, więc trzeba chodzić i głosować.
Dokładnie. A ja z kolei mam taką refleksję, to już może niekoniecznie odnośnie konferencji, chociaż nie wiem, no na tym zdjęciu, które pokazywałeś mi na burmistrza, mówi sama za siebie, jest to taka mina triumfu, nie wiem, czy 136 głosów przeciwko odwołaniu, czyli formalnie 136 osób, które wyraziło swoje poparcie dla burmistrza w taki sposób oczywisty, przeciwko 4919 osobom, czy to jest taki sukces? No ale widać po minie pana burmistrza, że pewnie tak. Ja to tak się zastanawiam, czy ci, którzy nie idą, To wyrażają swoje zdanie, czy po prostu mają to głęboko gdzieś?
Ale zadałaś teraz pytanie. Milcząca większość milczy. Ciężko stwierdzić, co milcząca większość myśli.
No tak, można, znaczy jednak to, co, jeżeli mamy operować faktami, to na pewno możemy powiedzieć, że większość...